Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jest to kolejny vlog, ale dość nietypowy, ponieważ jest to mój pokój, mój wizerunek mojego pokoju, co się tu będzie znajdowało, co się znajduje i co może się będzie kiedyś znajdowało, więc zaczynamy. Tak więc tutaj nagrywam, jak widzicie, vlogi będę je nagrywał. I co, na czym to stoi w ogóle, bo to nie jest jakiś stojak. To jest lampa. To jest moja kochana lampka, którą sobie czasami wyłączam. Uwaga na oczy. No, to jest moja lampa. Dobra, to jest kąt, który nieważne, to jest. Nie pościeliłem pościeli, jak coś. Krzesło jakieś takie. Laptop, za którym będę zaraz sobie film włączał. A w zasadzie będę go zaraz sobie zgrywał. Mm. No, przeszli. I będę zaraz wam zgrywał ten właśnie mój y, wstęp, więc będzie spoko. Tutaj jakaś skarbonka, której zgadnijcie co jest. Zaraz wam powiem. Hajs, bo go wyciągnąłem. Na klawiaturę teraz będę sobie zbierał nową, a nie na tego gracika, co tu jest. Yy, akurat to jest Logitech K dwieście. No wiem, jest spoko nawet. Myszka podłączona do kompa, jest to Esperanza Titanium Goblin. Dokładnie. Podkładka też z Esperanzy na nadgarstek. Kupuję sobie też nową z For, Fortecha. Czy jak to się nazywa? To jest komputer, który mówiłem we wstępie, że nie są dobre, ponieważ nie są dobre. Tu antenka. Ta antenka służy do mm, Wi-Fi. Do neta, wiecie. No, główny kabel. Czekajcie, z dobrej perspektywy wam pokażę. No, tu jest płyta główna i takie tam. Ehm, telefon sobie leży, ładowarka z Esperanzy. Nie wiem, ja tej firmy nie lubię za bardzo. Czy jest ładowarka moja? Zielona. <laughs> Monitor, który kupiłem za siedem stów, ale niestety, znaczy nie ja, mój tata, mm, kupił mi za siedem stów jakieś, kiedy, jakieś trzy cztery lata temu. I dalej on teraz jest warty z dwieście pięćdziesiąt. Jest to Acer A L jeden dziewięć siedem sześć W. Tu są pucharki i medalów, patrzcie, jest ich kij dużo. Czekajcie, ja tu zaraz wejdę na to i wam pokażę. Tak, moje skarpetki. No zobaczcie, jakich jest tutaj dużo. No, czekajcie.
Naprawdę dużo ich tu jest. Strasznie. Tu jest słonik, który jest szklany, który zapomniałem gdzie. Tu jest jakiś śmietnik, półka, są jakieś badziewia, książki do szkoły moje. Tu jest pusta szafka. Tu jest już szafka, czekajcie, ja tutaj zaraz pokażę. Mm, to jest pad do konsoli G T X pięćdziesiąt osiem. No nie jest to jakaś super konsola. To nie, jest to zwykła konsola taka. Mm, przyciski, włącznik, gałki dwie z przodu. Nie wiem, czy ją znajdziecie na necie. Ona jest taka rzadka, że jej nie znajdziecie. Tu jest aparat, którym nie nagrywam, bo nagrywam innym. Idę wam pokazać. Takim nagrywam. No są mniejszy i lepszy. Eee, mniejszy, lepszy. Tu są gry, które sobie tak poukładam i kolejne słuchawki. Tu są jedne. Wam pokażę. No. A to są drugie. A i tu są gry. Stalker, symulator transportu specjalistycznego, który kiedyś bardzo lubiłem ciężarówki, już nie lubię. Tu jest chyba Down to Down, Dawn of War. Yy, tam jest załoga G, może kojarzycie, to jest Scania Driving Truck, Scania Driving Truck Simulator i Euro Truck Simulator. A to jest Global Ops Commando Libya. Mm, tak, tu są jakieś książki. Yy, Messi. Tak, mm, tu jest, są jakaś taka półeczka. Tu są kolejne itemy. <laughs> Item. Tu też jakieś takie pierdoły. Tu jakieś też takie pierdoły, flety i takie tam, no. Plecak mój. Czekajcie, pokażę wam, kiedy, jak ja kiedyś wyglądałem ogólnie. Taki łysolek byłem, patrzcie. To jest pierwsze, co nie? A to się nie ostrzygłem i robiłem sobie kartę rowerową, bo to jest legityma, to jest karta rowerowa. No to przecie, kurde, a to moja stara legitymacja, którą znalazłem, bo jej nie miałem. <laughs> Ogólnie taka spiłka na... O kurde, zapomniałem sobie. Okej. Mm, coś jeszcze? No nie. Tylko szafa, obraz, ściana, okno. A co z okna wam nie pokazywałem, jak wygląda. Tak więc odcinek trwa już no pięć minut powyżej. Więc czekajcie sobie tutaj. Ustawię. Mm, tak więc, yy, no, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i rączka musi być, ponieważ rączka jest bardzo ważna, więc do zobaczenia w... Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Świeci okno, okno świeci. W ogóle.